Dzień dobry, mam dzisiaj dla Was szybki przepis na śledzia. Akurat robię, więc sobie pomyślałam, że nagram. Śledzik pod kielicha w sam raz. Co potrzebujemy? Matiasy. Matiasy moczymy w wodzie. Te akurat nie są za bardzo słone, trzeba sprawdzić smakowo, czy są słone. Więc niedługo, z 15 minut w wodzie. Cebulka dla kolorowości, mam fioletową, białą i tutaj będę młotkować kolorowy pieprz i olej albo oliwa, co wolicie. Bierzemy się za robotę. Śledziochy osuszamy. Żeby były suche. Po moczeniu oczywiście. Ja kroję na takie paski. Można kroić w kostki. W kostkę. To wszystko <clears throat> zalewamy olejem bądź oliwą. Mieszamy. Wstawiamy do lodóweczki Na kilka godzin, aż się przegryzie. Najlepiej na całą noc.
Możecie dodać łyżeczkę octu zwykłego albo łyżkę octu jabłkowego.
I to tyle. Proste, prawda? Śledzik tak się prezentuje. Sami powiedzcie, że łatwy, prosty przepis i można dodać jeszcze pieprzu ziołowego, jak ktoś lubi, albo więcej tego kolorowego. Smacznego!